Cześć Błażej, co, co ci się tak nie podobało w Among Usie? Dlaczego jesteś takim hejterem Among Usa? Porozmawiajmy. Zróbmy, zróbmy rekonstrukcję Kiszak versus widz. No, co ci się nie podobało? Jedyny Among Us oglądalny tu mentora z widzami i stream sniping. No tego nie przeskoczymy. Przede wszystkim jak chcę robić jakieś rzeczy pokroju Among Us, przyszłościowo może Metin, cholera wie, czy cokolwiek, to musi być troszeczkę na Twitchu, bo jednak Kick to już jest bańka i yy, sekta i stałe community, a Twitch to jest otwarcie drzwi na nowe rzeczy, więc na ten moment no, no Twitch. Pomyślałem, że wrócimy. Przede wszystkim chcę zobaczyć, czy umiem jeszcze wrócić do internetu, robiąc coś innego niż streamowanie z pasji na T F T. Mówiąc szczerze, dziwnie mi się wraca z Kicka na Twitcha. Nie narzekam. Kick dalej płaci, to też nie jest tak, że Kick nie płaci, płaci to zdecydowanie więcej niż Twitch. Zrobiłem sobie porównanie. Ale jest inny problem, bo mam wrażenie, że Kick i tak... Kick nieważne co robię, płaci mi tak samo. To jest to samo, co mówił Bruce, więc de facto jak ja robię jakąś większą akcję, to chyba lepiej jest robić się na Twitchu, no nie? Znaczy Among Us to jest ze trzy lobby, ze trzy lobby na tydzień, no nie? Czyli ja to widzę, że to lobby, które będę stawiał, to robię załóżmy piątek, sobota, sorry, czwartek, sobota i wtorek powiedzmy. Trzy razy w tygodniu, a finałowy pomysł to Drunk Among Us. W sumie jest wokół tego ciekawy jeden pomysł. Jest jedna osoba, która wyszła sama z inicjatywą i bardzo mi się podoba ten pomysł. Gdyby się udało, to powiem wam, że to byłby no ciut wyższy poziom Drunk Amonga niż wcześniej. Pytanie, jak dużo osób byłoby chętnych. Nie, Mel, Meli nie będzie, nie, nie, nie. W ogóle pragnę wam się pochwalić, że zrobiłem jednego streama na Twitchu i nie dostałem bana. Tak, zostało mi dokładnie tyle olejku, moi drodzy. To jest jeden refill niepełny, więc ja chyba specjalnie tak mało palę tego olejku, żeby za dużo nie szedł. A nie uważasz, że Drunk Among Us był interesujący w jakimś stopniu jedynie przez to, że była afera z Melą Pustelnik i Ortisem, a jak nie to była nuda jeba? Nie, nie uważam tak, Błażej. Zauważyłem, że ostatnimi czasy jesteś mocnym yy, przeciwnikiem kontentu, który robię. W rozumieniu nie spełniam twoich oczekiwań. Yy, no co mogę powiedzieć? No przykro mi z tego powodu, że nie satysfakcjonuję każdego widza, ale uważam, że sam Drunk Among Us jest dobrym pomysłem. I w związku z tym yy, pozostawimy go i tak. Zresztą Among jest niczym specjalnym w sumie oprócz interakcji ze streamerami, no nie? To jakby jeden widz powiedział, że content bez sensu, teraz powinien się spłakać, powiedzieć, że nie chce ci się już streamować. A kto tak robi? To jest nawiązanie do kogo? Do Bruce'a czy do, do Kiszaka? Już nie wiem. A, co do tego, co do Mamona, to mówiłem wam, że jest szansa, że Mamon Złotousty będzie na Amongu, nie? Tylko pytanie, bo ja nie wiem, czy to nie będzie pięć minut giery, no nie? Że tak powiem, nie wiem, co ja ku... zrobiłem dobrze, ale mnie odblokował na Twitchu. Eee, więc jeszcze czekać, aż mnie odblokuje na, na Discordzie i jakoś to, jakoś to będzie, jo. A, była noc oczyszczenia.
Paradoksem Twitcha i generalnie streamingu jest fakt, że ty, w rozumieniu ja, traktuję to jako low effort content, a dużo widzów traktuje to jako wygórowany content, którego im brakowało, bo przez ostatnie pół roku na w T F T. Aczkolwiek nie dajcie się zwieść, bo jak tylko wejdzie P B A, to ja wracam do swojej natury nerda i ćwiczymy na Paryż, bo Paryż już jest za równy miesiąc. Yy, nie chcę na siebie nakładać zbyt wygórowanych oczekiwań, ale sam fakt, że rzucam palenie tylko po to, żeby lepiej grać w grę komputerową, chyba mówi o tym, że troszeczkę zależy mi na tym. W ogóle szczere pytanie, czy myślicie, że na przykład zmiana diety i rzucenie palenia może wpłynąć pozytywnie na mój <laughs> na mój gameplay w T F T? Mi się wydaje, że tak. Piszecie X D, ale mi się wydaje, że tak. No teraz jestem w trakcie rzucania, to jest jeden, podejrzewam, że jutro będzie ostatni dzień, patrząc po tym, ile mam olejku. Jestem trochę yy, rozczarowany faktem, że palenie szkodzi, <laughs> bo kiedy uświadomisz sobie, że jesteś uzależniony, ale gdzieś tam w głębi się oszukujesz, że nie, to po prostu odbierasz sobie coś, co twoja głowa <laughs> kojarzy z przyjemnością, a to jest raczej kłamstwo, no nie? Palenie raczej wspomaga funkcjonowanie, bardziej ci pobudza nikotyna. Idąc tym tropem rozumowania, ja powinienem wejść na przed Paryżem. <laughs> Za plan. Szczerze, kto da drugi pomysł? Skorzystaj z tej apki, co ją zrobi... Kurwa, Błażej, posłuchaj, ta apka, co ją kupiłem, już nie pamiętam, czy to było pięćset złotych, czy pięćset dolarów. To był jebany scam, bo ta apka pierwsze dni robiłem regularnie i ta apka chyba nie założyła, że ktoś z niej naprawdę korzysta. I okazało się, że ona jest tak napisana, że jest zapętlona i że masz tak naprawdę pięć albo sześć dni rutyny, które masz powtarzać i potem masz codziennie bezsensowny ku-, jakiś quiz, który ma odzwierciedlić twój, twoje poczucie, twój humor, twoje zachowania i kiedy uzupełnisz ten quiz, to, to się wpisuje do notatniczka i to jest takie zero-jedynkowe. Przykładowo raz napisałem, że niewyspany byłem, a to mi skategoryzowało jako depresyjny dzień. Mega chuj w skrócie, po prostu mega chuj. No i ja wziąłem i pomyślałem, dobra, nie korzystam z tej już apki, odinstalowałem ten i pewnego razu wchodzę, a tu pyk, naliczyło mi znowu pięćset złotych albo dolarów, nie pamiętam, na pół roku z góry. I musiałem do supportu pisać, wysłałem wiadomość, instant mi zwrócili połowę i napisali, że więcej nie zwrócą, mówię, dobra. Czy jest w ogóle potrzebna jakaś używka, żeby funkcjonować? Raczej właśnie chcę zejść z ty. Chcę zejść z jakichkolwiek substancji. No w tym wypadku jedyną, która mi dokucza, jest nikotyna. E, ograniczam też kofeinę i cukier, no nie? Ale to już tak z myślą long terma, no tak jak wiecie, ostatnio troszkę chodzę na badania, jakieś rzeczy yy, i najwyższa pora się za to wziąć, no nie? Zacznij się wysypiać? Nie, no nie, nie da rady. W sumie dzisiaj to jestem wyspany.
Czy wróciłeś do streamowania na dłużej? Wrócił do streamowania na dłużej, no I can't. Wydaje mi się, że przez ostatnie pół roku zrobiłem więcej godzin w pół roku niż przez, przez, przez ostatnie dwa lata do sumy. Bo dosłownie potraktowałem streaming jako streaming, czyli streamowałem bez, bez żadnych specjalnych działań, eventów. Nic mi się nie chciało, tylko grać w gry. Jak mały kamiś. Dziękuję, Sarideol.
Dzień dobry.
A, i w ogóle ten, rzuciłem pomysł, który kiedyś rzucił Wysocki i mogę tylko powiedzieć, że chciałbym zrobić to, co kiedyś proponował Wysocki z rozszerzeniem o kilku innych streamerów, więc e, najbliższe też tygodnie zapowiadają się na to, że będzie Among jakoby, no taki event, który się przekręci trzy razy w tygodniu. Dodatkowo gierki, nie wiem, czy tam będzie angażowane community, czy nie. Zobaczymy, wymieszane z rywalizacją streamerów. A kiedy wchodzi P B E, no to main content P B E, X, yy, potem live server, no nie, i, i tyle. Ale ten Liar's Bar to kurczę, nie wiem, jakoś rozp***ny jest, no nie?
Nie trafiłem z Morello! Mam, mam Morello na Mundo!
Złe przedmioty mnie nachodzą w moim domu, chcą mnie zastać. Czarna dziura w sercu.
<laughs> Ale timing piosenki na deserze. Kubon mi wysłał. Ej, to w ogóle to jest ciekawe, bo Wojtaszek w tej pozycji z Fedosiewem przez cały czas miał równą w tej końcówce, bo jest teraz Puchar Świata, runda trzecia i strzaj bazę, że tutaj ten skoczek D jeden totalnie w partię, cofnął na G osiem i kurwa wygrał. Gratulacje, będzie szansa, że będzie Polak w czwartej rundzie Pucharu Świata. A zobaczcie, jakie to są nazwiska. Gratulacje dla pana Radosława Wojtaszka. Naprawdę szacun. Gukesh, kurcze, Erigaisi, Praggnanandhaa, Giri, Anish, Pranav, Keymer, Wei, Pranesh, Mamedjarow, Granidelius, kurwa, Gandelius, Adams Michael, legenda i pan Radosław Wojtaszek. Szacun, czy jednak to wygrał? Oglądałem trochę na Czeskomie i wygrać taką końcówkę z takim zawodnikiem? Boże święty, nie chciałbym mi się tyle liczyć. W ogóle słuchajcie, przez ostatnie dwa dni jest cały czas pełnia. Też czujecie się gorzej? Dużo widziałem na storkach ludzi, że pisali, że dużo gorzej się czują na czas tej pełni. I ja jestem ostatnią osobą, która w to uwierzy, ale mój tata bardzo często <laughs> pierdolił mi w domu, że jak jest pełnia, to jest jakiś odpływ i kur... <laughs> Mój tata jest bardzo racjonalnym, zdrowym psychicznie człowiekiem. Dla mnie autorytetem. Ale jest jedna rzecz, którą pierdoli głupoty. Ciągle właśnie mówi o pełni księżyca, o fazach przypływu i odpływów. I on, on na przykład mówi tak: fatalnie się dzisiaj czułem, to wszystko przez ten odpływ. <laughs> No. Tak, bo księżyc wpływa na wodę i to jest prawda, tylko że no, co ma odpływ do twojego samopoczucia, nie? Jakby jestem tutaj absolutnie zielony w tym temacie, rzuciłem jako off-top. Ej, bez kitu mój stary jest wilkołakiem, kurwa. Jak ten, jak Lupin w Potterze. <laughs> <laughs> Przyszedł taki podrapany. Straszną noc miałem. <laughs>
Teraz najważniejsze pytanie, kiedy Metin? Czy będzie grane na serwerze Japczana?
A widziałem, że Japczan otwiera serwer. Yy, czy będę grał, to nie wiem. No, a kiedy Metin? No kiedy Metin, kurwa? A kiedy Metin? Nie wiem. Ej, a ty wiesz chociaż, że wrzucasz teraz filmy na swój kanał? Co? Wrzucam? Jeszcze nie dogadałem z chłopakami. O, bez kitu. Jest nowy film na kanale z Among Usa. Tak, tak. Będzie próba reanimacji głównego kanału, więc jeżeli byście chcieli yy, oglądać quality treści, to zapraszam do Amonga, bo, że tak powiem, nie oddają tego wyświetlenia, to już widzę. A zobaczcie, że połączyliśmy siły trzech różnych shoterów i naprawdę montaż oddaje. Masz p O V każdego gracza. I nie tylko. Mm, to jest coś, co regularnie ma miejsce na, na, na kanale xntentacion, czyli wskrzeszanie kanału, bo też celowo jest zabijany, kiedy nie robię nic ciekawego. Kiedy nie robię nic ciekawego, czy tutaj gram w T F T, no to T F T ma kanał T F Tentacion, a jeśli chodzi o shoterów typu Niemerytoryczne Archiwum czy Eśpisz, to chłopaki po prostu wrzucają wszystko po kolei. I połączyliśmy siły, żeby teraz robić dobre treści, żeby każdy uzyskał jakby cel, a główny kanał też zbierał główne viewsy i żeby one były kumulowane. Jest szansa, że dzięki temu będą na przykład większe wyświetlenia na Amongu. Dobra robota, chłopaki, by the way. Fajnie będzie oglądać to z P O V każdego, każdego gracza. Ciekawe, że wam komputery nie wybuchły, bo to jest trochę napracowane. Więc jeżeli realnie chcecie przyczynić się jakoś do powrotu tego kanału, pomóc nam, to jakbyście włączyli, obejrzeli sobie z tym montażem i dali też znaka, co ewentualnie zmienić. Wiecie, liczy się teraz watch time, łapka i komentarz. Na początku ciężko będzie to wy, wyegzekwować, ale zgaduję, że jak uzupełnimy to o shortsy, uzupełnimy to TikToki, to może to ruszy. To taki off-stream, bo nie wiedziałem, że chłopaki już zaczęli pracować, więc spoko. A czy dalej czytasz komentarze pod Eśpisz? Tam jest największa X N A w Polsce. No nie, nie, nie robię tego, ale mógłbym to zrobić, tylko po co? O kur... Bruce znowu się obraził w Among Us. Ło, stream roku. T B H za zbanowanie Among Us na kanałach shoterskich powinien być dla ciebie chuj do dupy? Nie, nie, to nie jest zbanowanie kanału Among Us. Yy, to jest coś takiego, że same kanały shoterskie doszły do... To nie jest nawet porozumienie, bo to złe słowo, nigdy nie byliśmy skłóceni, tylko chcemy połączyć siły tak, żeby wszystkie wyświetlenia kumulować. I jeszcze będę z chłopakami gadał tak, żeby zrobić, żeby jak najwięcej treści było wrzucanych. I zgaduję, że po prostu chcemy pchać przez, więcej przez główny kanał. Raz, żeby go ożywić, dwa, żeby tam były te skumulowane viewsy i wtedy chłopaki otrzymują normalne kasę, bo przecież po to też shotowali. Ale zobaczymy, bo przykładowo, o, to to może być ciekawe, bo tutaj pisał widz przed chwilą, czy czytam komentarze pod Eśpisz i czy oglądam te shoty. Yy, ja w większości ten kanał zapamiętałem jako taką naczelną jeb... Xena i na przykład zobaczymy, czy coś się zmieniło. No tutaj mamy shoty od mentora. Yy, nic złego o mnie, to może to się zmieniło. Ja na przykład wstydziłbym się dorzucić na swój główny kanał Xenoniczny Izaku Szklana Newsy, bo ja tam nie powie...
Nowa szklana?
Ja tam praktycznie nic nie powiedziałem.
No nie, nie ma tak. No tak czy inaczej, chciałbym utrzymać konwencję, że kanały shoterskie po prostu trzymają ten content, który gdzieś na streamie ma miejsce i może ktoś by był właśnie zainteresowany y, tym, co na ten temat mówiłem. Dobra, nieme, nieme, niemerytoryczne X N. Dobrze, może złapię skrótowo, dobra. Tutaj mówiliście, że z Deflesem jak grałem, to, to mnie bardzo... Tak? Shortsy jakieś, tak? Nie. Yy, to, tak? Dobra. X N jest teraz tak twórczy, że aż lekko się aż go słucha. Radosny śmiech, oryginalny content z Bruce'a i gadanie o gównie. X N jest tak nudny teraz i beznadziejny, że aż ciężko się go słucha. Udawany śmiech na, na siłę content z Bruce'a i gadanie o gównie. Kurwa, to są dwa komentarze tylko i jeden jest memem drugiego? <laughs> To jest ta jeb... Dobra, idziemy dalej. Załóżmy, że źle trafiłem. O ile dobrze pamiętam, to community już wcześniej nazywało Bruce'a Gerberkiem, zanim X N zaczął tak na niego mówić. Clickbaitowy tytuł, bo dotyczy, każde, bo dotyczy każdego kontentu. Niestety od jakiegoś czasu masa krytyczna narcyzmu i odklejenia X N została przekroczona i jest aoglądalny. No szkoda, że tak się stało. O, tutaj jest Mamon, to na pewno będzie jeba.
Kamera się jakoś wy...
Eee, co się stało, że czterysta L P? No nie, no to musi być widz, który ogląda te Kika. Brak zasięgów i zaczyna napisać na innych klasik. Mamon na multikoncie, kulawy uspokój kółka. Fajne. A śpisz? <laughs> Nie no, dobra, szczerze, czuję, że czytam komentarze pisane przez A I. Po prostu. Nawet nie powiedziałbym, że to jest jakaś j***nia, no. Nie wiem, co w ogóle myśleć, bo nie myślę w tych kwestiach.
Widzowie, nie wiem, co się...
Siema, jakaś rada, jak mieć ubana u X N-a, bo wczoraj się lekko na mnie wkurzył? Przecież ty k***a z nami w Amonga grasz i masz linka Kazdunek i siedzisz tu na czacie. Jak kocha, to wróci. A tu jest j***nia. Dobra, no szczerze tak mało znaczę w internecie, że już nawet nie mam hejterów. Tak czy inaczej, od tego shotera niemerytoryczne archiwum X N-a, który wrzucił trzysta dwanaście filmów, dostałem statystykę, kto jest top jeden komentującym. I nie uwierzycie, ale jest to szachowy mentor. Aż z ciekawości zobaczę.
Nie kończę streama.
Pewnie jego się wywoła z, z lasu, jak jest jakaś szachy. O, o, proszę bardzo.
Dobrze, raz.
Dziękuję Bartek za dedykację i nie mogę się doczekać widoku ciebie dwa czterysta w rabitach bez znaku zapytania oraz powrotu szanach szachów na kanale. Mm, no dobra, wróćmy gdzieś. To muszą być szachy.
Ty.
X-em wszędzie widzi maszynki, nawet we mnie. <laughs> No to trzeba przyznać, że X N ogląda swoje stare filmy szachowe. Oj, mentora nie ma. X N ogląda bagiety na Hunt and Brain. Gdzie mentor? Tutaj jest nawet też o mnie.
Na Ksai w lob.
Kupica, jestem z ciebie dumny. Misja wykonana. Przyjdź jutro w celu wynagro- odebrania wynagrodzenia za realizację celu. Dostaniesz kilka uncji więcej niż się umawialiśmy. Emotka złota, emotka dolar. sto dwanaście lajków. <laughs> No, mentor znalazł hobby, no mówię wam. I e, ja też się nie dziwię przykładowo, że tutaj pod jakimś, pod shotami można wyrobić sobie jakąś opinię, która zupełnie mija się z rzeczywistością, niezależnie czy na plus, czy na minus. Chodzi o to, że te shoty są tak clickbaitowe, e, zaokrąglone do granic możliwości, że dosłownie oglądając same miniaturki i tytuły, można wyciągnąć bardzo mylne wnioski najzwyczajniej w świecie. Na przykład można powiedzieć, że X N robi content z tego, że chłop. X N otraja G M A Narodnickiego. Gdzie ja tutaj gram? Zjemy se Oreo. O, zjemy se Oreo, gram w T F T i po prostu mówię o swoim poglądzie, bo to jest raptem prowadzenie small talku na transmisji, no nie? Content na ś- jest, wspomnienie o Brusie i Mamonie jest. <laughs> No także, bo nie chciałem nagrywać żadnego materiału na ten temat. Czy, czy jak ja gram w T F T, to mam opowiadać tylko o, o T F T, podejrzewam. No relowany jestem, no podsumowali mnie, nic z tym nie zrobię.
Wiksa, wjeżdża Wiksa, pod językiem trzymam piksa, pod zespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie.